Cześć, siemanko, z tej strony naiwos, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Co ty robisz, gościu? Lecimy na fortecę, czy jak zwał, tak zwał. E, dzięki wszystkim za ludziom, którzy komentu- komentują. Jest mi bardzo miło, bo komentarze również są miłe. E, I pod jednym odcinkiem ktoś napisał, że mam miły głos. Aczkolwiek nagrywałem ten odcinek e, krótko po tym, jak wstanąłem i no to nieźle. Ktoś tu jest. Krótko po tym, jak wstanąłem, nagrywałem ten odcinek i mój głos był, wiecie, taką chrypką, co ledwo wstałem z łóżka i dobra. Gościu zdjęty. E, akurat ja nie chciałem. Znaczy, to jest dużo lepsze. Nie, ta pompa automatyczna, nawet jak jest szara, jest mocna. Gościu się w ogóle nie spodziewał, że ja też miałem, to jest to, że ja miałem też tarczę, nie? No ale przecież jesteśmy najlepsi, no co? Tacy najlepsi, że nigdy nie umiemy wygrać meczu, ani jednego. Ale kiepskie rzeczy nam się trafiły. Niebieska snajpa, ale bardzo mało ammo do niej. Zawsze zauważyłem właśnie, że mam jakiś taki problem z amunicją. To jest dobre, tylko za co?
Za kacza? Za to. Ja wiem, ja nie umiem totalnie grać tym. Tym gnojem. Ale i tak, jakoś lubię rzeczy, które mnie przyciągają. Uuu. Dobra, rozwalimy go. On jest kulturalny i, i będzie po schodach. Fuck. Dobra, on się jakoś odradza. What the fuck. Ja nie chcę mieć z nim nic do czynienia. No skubany, no. Zos- zostawiłem tam moją tą. Nie, to nie masz sensu walczyć z nim tą bronią. Najgorsze jest to, że... Yy, to jest najgorsze, że zostawiłem tam moją snajpkę. On będzie mnie gonił? Mam nadzieję, że nie. To się przyda, ale to tylko... Dobra, z nim nie chcę walczyć samemu. Dobra, ich jest za dużo. Teraz to oni zbytnio nie mają. Ale tak jak mówię, nie chcę się narażać. On, on wali jakimiś bombami ten chłop. Uwielbiam to. Gonimy pociąg. A, za bardzo gonić go nie muszę.
No i elegancko. Tak to się właśnie robi. Eee... Dobra, zamiast tego bierzemy to. Czy tu coś lepszego jest? Nie. Więc spadamy stąd. Po prostu. Tu jest taki głupi upadek od wysokości, że ja dostaję obrażenia, pomimo tego, że jakby nie ma, jakby to wytłumaczyć, dostaję obrażenia, których fizycznie nie odczuwam. Życie mi ubywa, ale nie ma dźwięku, jakbym dostał obrażenia, wiecie, o co chodzi. Dobra, dwóch zabiłem. Eee, jadę do tego domu naprzeciwko nas. Może ktoś tam będzie akurat. Albo tutaj się zatrzymamy. zatrzymamy. A to, to akurat się nie zmieniło. Te, co my mamy na wyścigach. Ja bym go chciał zabić z chęcią. Fuck. Tam też gościu biega. Ja mam tylko trzydzieści naboi. Nie wiem, gdzie on polazł. A my stąd przecież uciekliśmy. Zrobiliśmy takie kółko. What the fuck. Uuu. Dobra. Zdjęty. No nie opłacało mu się. Bardziej opłacałoby mu się podejść. Podejść do mnie i mnie z pompy jebnąć. Ale no. Czyli muszę wrócić do naszej siedziby. No spoko.
Czy ktoś tędy będzie szedł? Ze strefy. To jest gracz? To był gracz. Dobra, trzeba lepszą pozycję zajemna, zająć, zajmnąć. Co to za słowo? Tak jak myślałem. W autku jestem nieśmiertelny. Dobra. No. To jest niemożliwe. Czemu on strzela do tyłu? What the fuck? Da wysoko. Co on robi? To jest bot. Jak nic. Ale tam już nie jest bot. Dobra, nie będę e, ammo e, marnował na nich, bo tak jak mówiłem wcześniej, jestem kiepski w na odległość strzelania. No, ja nie wierzę. Chciałbym, nie ukrywam, chciałbym go zabić, ale no. Jakoś mi gra nie pozwala na to. Oni się tam będą strzelać teraz. Ja sobie po prostu tu poczekam. Ktoś ze strefy idzie? To jest bot, znaczy N P C.
Będzie się za drzewami chował. No chyba, że będzie na tyle głupi i tu postanowi podejść, nie? A. Wiem, gdzie on idzie. I co ci to dało? Ja zejdę sobie trochę niżej, o tutaj jestem w strefie. Tutaj już raczej nikogo nie ma. No w sumie dwunastu graczy zostało tylko. Ciekawe, czy on dalej tam jest. Bo to jest chyba jeszcze w strefie. No to jest. Więc on tam może siedzieć. Na spokojnie. dwunastu graczy, z czego jeden to jestem ja. Drugi jest tutaj. A gdzie pozostała dziesiątka? I don't know. W sumie strefa jest duża jeszcze. On tam raczej nie będzie siedział całą wieczność. To na pewno. Chciałbym zobaczyć, co to jest ten wir. Cały. To mnie nie dojdzie do mnie, a przynajmniej nie powinno, najwyżej zeskoczę sobie i tyle. O, tego gościa tam bije, to spoko, ale no. Brabusa bierzemy najwyżej i spadamy stąd. Bo Brabus jeszcze będzie w strefie. Dobra. Lecimy. Atak tytanów.
Dobra, lecimy. Czy ja autem mogę w to wjechać? What the fuck? Nie chciałem. Gościu. E, spoko, ale nie chciałem tego robić. Ale Brabus przeżył. Widać, że G-klasa Merol jest wytrzymała. Dobra. Zaraz będziemy w strefie. Fuck. Gościu siedzi w tych krzakach. Fuck. No i teraz nie dostałem jakby obrażenia od upadku, nie? Pytanie, czy on tam dalej siedzi. Za tymi kamieniami w ogóle. Dobra. Pozbyliśmy się dziada. Ciekawe, jak długo tak mogę być.
Aha. Zostało pięciu graczy. Dobra. Teraz strefa jest w tamtą stronę. No to co, biegnijmy. Czterech graczy. W sumie trzech zostało. Zostało dwóch do zabicia. Poczekam, aż sami się wykończą. Tam się strzelali. Ale dziwne. Strzelali się tam? Jak strefa jest tutaj. Jestem praktycznie na środku. Widzę gościa. Gościu jest tam.
Czekam na niego. Bo on tu przyjdzie na bank. No dobra.